Nic nie dzieje się przypadkiem. Chodź ze mną.
Ja rozumiem, że mistyka i kung fu klimaty, ale może chociaż mi powiesz, dokąd idziemy? Wlokłeś mnie taki szmat drogi, żebym wziął kąpiel?
Pando, nie godzi się myć pach w źródle niebiańskich łez.
Ha? Źródło nie...
To tutaj Oogway medytował nad tajemnicą harmonii i skupienia. To jest miejsce narodzin kung fu. Czy chcesz się nauczyć kung fu?
Tak!
A zatem jestem twoim mistrzem.
Okej!
Nie becz.
Okej.
Kiedy skupiasz się na walce, kiedy się koncentrujesz, jesteś do bani. Ale być może to moja wina. Nie mogę cię szkolić tak, jak szkoliłem tamtą piątkę. Teraz rozumiem, że jedyne, co do ciebie przemówi, to to.
O, dzięki, bo jestem strasznie głodny.
<laughs> Świetnie. Kiedy skończymy trening, dostaniesz jeść. Hmm. Zaczynajmy.
Dzięki.
Częstuj się, pando.
Tak zwyczajnie? Bez pompek? Bez, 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 bez biegów na przełaj?
Obiecałem, że cię wyszkolę i wyszkolony zostałeś, więc teraz możesz jeść. Smacznego.
Hej!
Powiedziałem, że możesz jeść. Częstuj się.
Hej!
No przecież możesz jeść.
Czyżby?
A nie?
Nie jestem głodny. Mistrzu.